Siemanko, jestem Laron i witam was w grze Plague Incorporated w dodatku The Cure. Właśnie teraz wyszło i możemy sobie teraz zagrać w ratowanie świata, a nie infekowanie całego świata. Czy uda nam się to? Bakteria. Spoko. Możemy kontynuować. Mamy tutaj coś? Na pewno nie, bo to jest dopiero bakteria, więc... Dobra, kontynuuj. Na normalny sobie pójdziemy i będziemy co robić. To nie będzie losowa nazwa, bo nie chce mi się wpisywać żadnej nazwy. Dobra. Musimy sobie wybrać ten kraj, w którym chcemy zaczynać. Może to być... Mogą być to być Chiny? Dobra, zatrzymajmy sobie na chwilę. I o co w tym chodzi? Tutaj jak grałem e, samouczek, tutaj, ma, tutaj są jakby punkty, które się rozdaje tak samo jak było w zarazie, jak, za, jak się zarażał świat. To są punkty autorytetu. Jeżeli punkty autorytetu wszystkie zejdą na dół, przegrywamy automatycznie. Tutaj nasz lek się mm, jakby tworzy, że tak powiem. Jeżeli dojdzie do stu procent, to obvious wygrywamy. A tutaj są procent osób, które jakby nie współpracują z zasadami i z restrykcjami, które wprowadzamy. No i tu są pewnie martwi, bo tego nie wyjaśni, tu są pewnie martwi, a tu są zarażeni. Nie, tu są zarażeni. Tutaj jest zmiana, wzrost tygodniowy zarażeń i w ogóle. No dobra, w sumie możemy chyba już zaczynać. Yy, mamy chorych tutaj, więc zatrzymajmy sobie to i pójdźmy w operację. I to jest chyba, żeby wyszukiwać, tak? Tu można wysłać jakby lekarzy, żeby leczyli. Tak, tak, teraz powinno się to, to wyskoczyć. Dobra, i możemy to użyć i wysłać ich tutaj. Dobra, wynajęliśmy nową, ten, nową chorobę. I, i ma, mocno się rozprzestrzenia, więc trzeba jeszcze coś wprowadzać. Dobra, e, kwarantanna. Możemy wprowadzić, żeby ten myli ręce. Maseczki wprowadzimy, tak, to sobie maseczki są. Nie będę tylko czytał, ale to są maseczki. Możemy, nie, South America Alert, Africa Alert. To jest w Afryce, co nie? Europa i Afryka, w sumie Azja, w sumie tutaj Azja jest. E, Target Quarantine, Azja Pacific, Afryka, Europa Alert. Właśnie ciężko, bo to do Europy się dostało. Więcej chyba do, do Europy będzie, więc e, Europa Alert. I lockdowny wprowadź, wprowadźmy. Dobra, dobra. Jakoś leci, możemy trochę przyspieszyć. Mm, widzę, że tutaj ludzie walczą z restrykcjami. Są te protesty. Dobra, to trzeba ich uspokoić.
Dobra. Dalej protestują. Niedobrze. Tracimy punkty autorytetu. I to mocno tracimy punkty autorytetu, kurde. Dobra, wejdźmy ten, wyłączmy lockdowna już. Mm, co możemy teraz zrobić? E, właśnie, wybudujmy szpitale, więcej łóżek. Dobra. Na razie na nic nie mamy ten punktów. Tracimy dalej autorytet. Dobra, dostaliśmy z powrotem autorytet. A, okej, resetuje nam się na max autorytet. Spoko. E, pójdźmy sobie tutaj z lekarzami. Okej, możemy już researchować jakby ten... Szukać lekarstwa na, na, ten, na, tą, na tą bakterię. Tracimy autorytet. Dobra. Trzeba jakby ostrzec ten y, północną Amerykę. Znaczy to jest bardziej środkowa, ale nie ma środkowej, co nie? No właśnie. Ostrzeżmy ich tutaj, bo tutaj właśnie się dostała ten choroba. Afrykę też trzeba ostrzec. Afryka alert. No i Azja, Pacyfik, wszędzie, prawie już wszędzie jest. No mam dwadzieścia jeszcze punktów. Możemy le- to z lekami, ten contact tracking. Się nie wiem. Ten autorytet, autorytet możemy zwiększyć, ale na razie nie potrzebujemy autorytet. Możemy tutaj z lekami tu coś działać. Ale nie wiem, nie pamiętam jak się, żeby ten, jak się robiło, żeby startował z lekami, kurde no. Ale niech nie wiem, czy tutaj leczą. O, ale spada, spadająca ten, spada procent zarażonych. Dobra, już zastaw. Kurde no. Martwi są już, niedobrze, niedobrze. Autorytet nam spada. Eee, dobra, lecimy tutaj. Możemy to, mamy szczepionki tutaj. Contact tracking, border monitoring. Najgorsze jest to, że nie pamiętam jak się wynajdywał lek. Ja to wydaje mi się, że przegramy to pierwsze, ten, te pierwsze podejście, ponieważ już nie pamiętam co było w tutorialu totalnie. Spada nam autorytet. Kurde, no to jest problem z tym. On jest ten, wyskoczył ten, wyskoczył nam, że możemy już pracować nad lekiem. Tak to działa, okej. Aha, dobra. Gdzie? Ojojoj, autorytet nam spada mocno. Ojojojojoj, jak się ten rozprzestrzeniły ten choroby. Znaczy no, zarażeni się rozprzestrzenili. Dobra, pracujemy nad lekiem.
Dobra, dajemy na fulla, żeby ten pracowali nad lekiem. Ale dosyć, dobra, zaczynamy pracować. Dosyć szybko, dobra, trzy procent jest. Kurde, kurde, spada nam autorytet i to mocno. O nie, już umierają nam. Nie, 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 spowolnij, spowolnij mnie tutaj. pięćdziesiąt autorytetu. Kurde. Dobra, lecimy na full ten. Z wynajdywaniem leku. Oj, oj, oj. Strasznie mało autorytetu mamy, niedobrze. Co to, gdzie to było z tym autorytetem, że dodawało nam autorytetu? To? Chyba tak, to. Tak, dodało nam autorytetu, dobra. Kurde, ludzie umierają. Niedobrze, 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 niedobrze. osiemnaście procent autorytetu mamy. O, niedobrze, niedobrze. Dobra, tutaj zamraża nam autorytet, ale ja bym dał i to zamroził, tak i tak, dobra. Dobra, mam już więcej autorytetu. Na jeden miesiąc. Na dwadzieścia cztery mamy. No, można dodawać coś ten, coś nowego. Eee, to mamy zablokowane. To mogę wynaj-, wynaleźć. Eee, tutaj możemy pójść. W to. Kurde, ciężko, ciężko wam powiem. Mam już pięćdziesiąt procent lekarstwa. Mamy już więcej wynalezionego lekarstwa niż nam autor... <gasps> O Jezu, ale nam autorytet spada. Nie, dobra, nie wiedziałem, że to tak... Dobra, możemy jeszcze zamrozić. Nie wiem, czy nam się uda. Możemy na styk przegrać. No, chyba na styk przegramy. No. Na styk przegramy. Kurde. A to jest tylko normal, normal. A fake newsy w Brytanii. No, aj, autorytet, oj, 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 no i spadł autorytet, kurde, no osiemdziesiąt pięć procent. No nie udało się, no, porażka. Możemy sobie, sobie ten, pójść jeszcze jedno podejście. Nie wiem, czy bym to nie, do, nie poszedł na łatwym, bo ja chyba zmienię sobie na łatwym, bo ja nie ogarniam jeszcze tej, tego dodatku. Mogę tutaj to zmienić? Chyba nie, a nie, interfejs normalny. Muszę wyjść, żeby zmienić, dobra. Do menu głównego, tak, Cure Mode, graj i bakteria. I pójdźmy na łatwy. Ciekawe, czy by się na łatwym udało.
Dobra, może wystartujmy sobie w Rosji, może tutaj będzie jakby lepiej. Autory, autorytet sto dziesięć, a no tak, bo na łatwym gram, dlatego pewnie. Dobra. A, to są te symptomy, jakie są, dobra. Okej, nie wiem, czy to w czymś pomaga. Ale dobra. Zróbmy sobie tak. Pójdźmy tak może tym razem. Możemy, można sobie przenieść bazę. O kurde, w Afryce, dobra. Pójdźmy sobie tutaj. Dobra, mamy tutaj wszędzie blisko i już możemy ostrzec Afrykę szybko. Afryka alert i lockdown. Żeby nie ten, nie wychodzili. Możemy zamknąć granice państwa. Tak, tak, buntują się, ale no trzeba, trzeba lockdown wprowadzić, nie? Tak, spada nam, spadam, ale dobra, spokojnie. Tym razem bez paniki. Wprowadźmy łóżka, nie dezynfekują ręce. Dobra, na razie autorytet nie spada, więc jest dobrze. Pozamykaliśmy granice, ale trzymamy, trzymamy jakby tutaj chorobę. Nawet nam rośnie autorytet, patrzcie. Buntują się, ale nam nie rośnie autorytet, bo do, robimy ten, robimy jakby dobrze. Dobra, zróbmy tak, tak i maseczki. I tu. Dobra, nie będzie tak. I w ten sposób. Dobra, w Afryce się rozwija, ale jest jakby... Jest pod kontrolą jeszcze ta choroba, jeszcze się nie wymknęła nas spod kontroli. Więc póki co jest dobrze. Czy możemy już... O, możemy już wynajdywać lekarstwo. Dobrze, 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 dobrze. Bym powiedział nawet świetnie. To jest łatwe tylko, no ale... Jakby uczymy się grać, tak? No nie, do Rosji się dostało. Przecież miało być zamknięte te granice, no nie, niedobrze, niedobrze. No dobra, dostaliśmy ten. Pracujmy, pracujmy nad lekarstwem jak najszybciej. Już jeden procent lekarstwa. Ojej, już umierają tutaj, w Libii. Już w Afryce umierają ogólnie ludzie. Ale czemu lockdown nie wprowadzili? Dobra, e, w Europie tutaj i zakaza-, zakazywanie, wyla-, żeby nie wylatywali. Lockdowny wprowadzamy. Ja wiem, że będą się buntować, ale to jest potrzebne. Ojojoj, mocno spada, mocno spada, mocno spada. Żeby nam za mocno czasem nie spadło.
Dobra, mamy jakby dużo tych, dużo punktów. dziewięć procent na razie mamy. Zaraz będę musiał z powrotem otworzyć. Jakby zdjąć lockdowna będę musiał. Dobra, no zdejmujemy lockdowna, żeby tak nie przegrać głupio. Disable. No dobra. Wyłączmy to, ostrzeżmy północną Amerykę. Dobra. A nie odzyskaliśmy autorytetu, spada nam auto... Dobra, odzyskaliśmy już. Jest git. Dobra, zróbmy tak. I... Co to jest? A to jest ten tracking, dobra, to nie, tego chyba nie chcę. Dobra, idźmy w leki po prostu i tyle. No sobie przyspieszmy. Kurde, to już zaczęło wychodzić spod... Oj, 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 spada nam autorytet, ale dlaczego tak szybko? No, jak my... Dajmy, żeby nam wzrósł autorytet. Dwa razy. Dobra. Ale że mi idzie tak źle. Na łatwym było wszystko pod kontrolą. trzydzieści sześć procent dopiero leku jest. Dobra, zamroźmy sobie to i żeby nam wzrosło jeszcze bardziej. No sześćdziesiąt sześć procent autorytetu. Jeszcze będę mógł sobie zdjąć lockdowna w Afryce, to na, mi chyba jeszcze wskoczy ten autorytet. No nie no, powinniśmy to wygrać tak. Dobra, zróbmy tutaj w fabrykach, tutaj tak. Dobra, chyba powinniśmy to wygrać tak. A no, co prawda na łatwym, ale... Ojojoj, pospało się. No szybko trzeba tutaj poklikać. No jest, no raczej wygra... Ojojoj, dobra, leci autorytet, ale... O, Intivate Compo, idiot... Aha. O, fajnie, dostałem ten, dostałem e, achievement, że ludzie się łączą ze sobą, żeby zwalczyć ten zarazek. No i wygraliśmy, dobra. Co? Ale że cofnęło mi dziesięć procent? No ale nie, już jest ok, chyba jeszcze będzie w porządku. Co? A dobra, a complete, dobra, i teraz... Teraz jakby, okej, teraz się rozsyła na cały świat, żeby jakby zaaplikować wszystkim tym. Zaaplikować wszystkim szczepionki, dobra, spoko, rozumiem. No ja sobie to wykupię tutaj wszystko. No, odzyskuję autorytet. A to ciekawe, to nie powiedzieli, że jeszcze muszę przetować to, żeby wszystkim rozdać antybiotyki. No i dobra, już jest git, tak? Halo? Autorytet mi spada? Powinien już wygrać chyba? Tak, dobra, to jeszcze musiał tutaj spaść. No i dobra, wygraliśmy. Ale jak ledwo i to na łatwym. Trzy gwiazdki tylko, znaczy trzy T T.
No, dwieście dziewięćdziesiąt trzy dni. O wiele ciężej jest jakby ocalić świat od tego, niż cały świat zarazić i wybić. Dobra, odblokowaliśmy coś. Ale no, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Nie wiem, czy więcej, czy będą następne odcinki, bo jakby ta gra jest dla mnie ciężka, bym musiał trochę siedzieć przy niej. No ale mniejsza. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.